Jestem na ulicy Roździeńskiego, a w zasadzie to w tej chwili na łączniku ulicy Roździeńskiego z ulicą Ząbkowicką i Związku Orła Białego. Nagranie wieczorem z bardzo prostego powodu. Po raz pierwszy chyba mam okazję, no nie, okazja już była na pewno niejednokrotnie, ale chciałbym Wam pokazać właśnie ulicę Roździeńskiego po remoncie, który to remont, no już ze 2 miesiące, ponad chyba 2 miesiące, jak ulica Roździeńskiego jest oddana do użytku po remoncie. I po raz pierwszy wieczorny przejazd tą ulicą. Zwróćcie uwagę, zupełnie, zupełnie inna jazda w tej chwili, aniżeli to, co było przed remontem. Wspominałem już, opisując sam remont, że mamy tutaj chodniki, ścieżka rowerowa. To jedno, ale rzecz bardzo ważna, o którym walczyłem latami, a więc oświetlenie tutaj. Coś, czego przez lata tutaj nie dało się ruszyć. Wierzcie mi, poruszanie się tutaj o zmroku, poruszanie się na pieszo, dojście do pracy, jeżeli ktoś tutaj pracował w jakimkolwiek zakładzie, na nocną czy poranną zmianę, to była tragedia. Teraz, można powiedzieć, wreszcie pomyślano o tych ludziach, którzy tutaj pracują. Białe, LEDowe światło, rewelacja, jest jasno. Bez względu na to, tutaj do godziny 22, 21 jeszcze mamy troszkę czasu. Jak widzimy, tutaj ruch niewielki, ale po godzinie 21 ten ruch tutaj na pewno by się wzmógł. Byłoby dużo więcej samochodów. Dzięki temu białemu światłu wszystko tak naprawdę jest świetnie widoczne, świetnie doświetlone. Przejścia dla pieszych, które są widoczne. Piesi, którzy idą chodnikiem, a nie jezdnią, co jeszcze do niedawna było tutaj normalnością.
Tak więc nareszcie, nareszcie ta ulica Roździeńskiego, wreszcie zadbano tutaj naprawdę o bezpieczeństwo, przede wszystkim o bezpieczeństwo pieszych, ale również nas, kierowców.